Cześć, nazywam się Elżbieta Górniewicz Pękalska. Słuchasz podcastu Droga Mocy i Kreacji. Inspiracje z medycyny chińskiej, życia i nauki. Dziękuję Ci za Twoją uwagę i Twoją obecność i Twoją ciekawość. W tym odcinku, jedenastym, takim fajnym, jeden jeden, podzielę się z Tobą tym, czym jest zdrowie. Oczywiście każdy z nas wie, czym jest zdrowie, bo każdy z nas ma niejako swoje zrozumienie i swoją definicję. Więc pomyśl przez chwilę, czym dla Ciebie jest zdrowie. Co oznacza, że jesteś zdrowa, że jesteś zdrowy, że czujesz się zdrowo. Masz już? Być może są aspekty, które są dla każdego z nas ważne, ale też i odmienne. Moja definicja zdrowia zmieniła się pod wpływem medycyny chińskiej. To dzięki medycynie chińskiej zrozumiałam, jak kluczowe jest działanie nerwów, jak kluczowe jest krążenie i sprawnie funkcjonujące serce. W obrębie medycyny chińskiej ból jest brakiem swobodnego przepływu krwi, limfy, bodźców elektrycznych, tej piezoelektryczności, o której mówiłam w poprzednim odcinku, jest brakiem swobodnego przepływu. Jest też brakiem swobodnego przepływu emocji. Zdrowie jest więc byciem, trwaniem, jestestwem w przepływie, przepływie swobodnym bodźców, krwi, bodźców nerwowych, elektrochemicznych, takich, że krew doskonale odżywia wszystkie narządy, organy i tkanki. A to w praktyce oznacza też, że ta krew roznosi właściwe substancje ze sobą. Ma wystarczająco tlenu, ma też wystarczająco tlenku azotu, który też we krwi się znajduje, czy może się znajdować. Ma też wystarczająco składników odżywczych, które oczywiście dostają się do biegu z trawienia i z absorpcji.
Oczywiście wiemy, że ból przeszkadza w życiu i funkcjonowaniu, ale nie zawsze jest to ból fizyczny. Czasem, a nawet bardziej deprywujący jest ból emocjonalny czy mentalny, psychiczny. Jest to obciążenie psychiczne, jest to stres, jest to napięcie, które przychodzi do nas z zewnątrz, a my niechcąco zbyt mocno się odkształcamy i temu się poddajemy. Poddajemy się tej presji. Presji wielowymiarowości działań i zadań, które teraz mamy. Temu, że musimy działać wielofunkcyjnie i wielopoziomowo i sami, sami wiemy, o co chodzi z mediami i z tym wszystkim, co się dzieje dookoła, ze zmieniającymi się warunkami życia, związanymi też z niesamowitym rozwojem sztucznej inteligencji, jak i też sytuacji geopolitycznej i zmieniającej się ciągle. I tutaj tym kluczowym słowem dla mnie jest słowo przepływ. Bo zdrowie dla mnie absolutnie nie oznacza, że ja nie mogę zachorować. Zdarza się, dlatego że ilość napięć, stresów i zewnętrznych bodźców czy zadań, z którymi każdy z nas musi sobie radzić, jest tak duża, że momentami organizm mówi: hej, dość, potrzebuję przycupnąć i odpocząć. I to nie, nie oznacza oczywiście, że zawsze mam wystarczająco czasu, żeby zadbać o siebie i pomyśleć o tym, że mam czas dla dzieci, dla rodziny, dla domu, dla zadbania o wielorakość funkcjonowania nas wszystkich, a jednocześnie mam czas, by zadbać o siebie. A nie, to nie jest prawda. I o ile kiedyś wydawało mi się rozmowy o, o balansie pomiędzy pracą a całokształtem życia za fajnie, no, no cudownie i pewnie wszyscy tak mają. W praktyce myślę, że niewiele ludzi tak ma, bo jest to ciągle dynamiczna, jakby zmieniająca się funkcja naszej rzeczywistości. Jeżeli potrafimy zadbać o siebie, to inne aspekty trochę leżą z tyłu. A jeżeli te inne aspekty nie leżą z tyłu, no to, to nasze dbanie o siebie jest momentami minimalne. I dla mnie zdrowie oznacza to, że potrafię zadbać tak naprawdę o swój minimalny przepływ. A jeżeli widzę, że okej, spadłam, czy brakuje mi równowagi, to wiem, jak wykonać proste rzeczy w swoim życiu, tu i teraz, codziennie, aby zachęcić mój organizm, moją świadomość do samoregulacji.
Więc zdrowie jest tak naprawdę dla mnie funkcją, wyznacznikiem mojej możliwości adaptacji do tego, że jeżeli stres mnie mocno przyłoży i dokopie, że tak powiem, to jestem w stanie szybko się pozbierać. Jest to coś, co teraz nazywamy rezyliencją, pewną odpornością na stres, warunki psychofizyczne, atmosferyczne, całościowe. I doskonale wiemy, że są sytuacje w naszym życiu, czasami nawet lata, kiedy tak naprawdę inne rzeczy są bardzo ważne. I ja mogę to powiedzieć ze swojego doświadczenia, ponieważ moje dzieci, moje bliźniaki wymagały tak zasadniczej opieki, ponieważ miały pewne upośledzenie fizyczne, że tak naprawdę nie zostawało mi czasu na siebie przez wiele lat. A kiedy zostawał mi czas, to naprawdę nie miałam ochoty ruszyć palcem, tylko po prostu pospać. Można powiedzieć tak, dbałam o siebie, ale było to absolutnie minimalne. Każdą chwilę, którą miałam w tamtym czasie, a nie byłam jeszcze zakorzeniona w medycynie chińskiej, tylko jej się uczyłam, jakby każdy czas, z powodu też napięcia i stresu i odpowiedzialności, którą oczywiście przejęłam za moje dzieci, powodowały to, że ciągle szukałam nowych rozwiązań, ciągle uczyłam się czegoś nowego, tak aby wypracować jakąś metodę, technikę, sposób podejścia. Tak jak większość z nas, kiedy do czegoś dochodzimy w swoim życiu, to otwiera nam się oczy, jak proste to jest i jak długą drogę naokoło musimy przejść, aby zrozumieć pewną prostotę i zwyczajność pewnych prostych rzeczy, o które można zadbać. I tą moją zwyczajnością dla moich dzieci był masaż, był dotyk, którego znaczenie zrozumiałam już dużo później, studiując i jakby patrząc na medycynę zachodnią, medycynę wschodu, ucząc się o tym, że nasze powięzie zbudowane z kolagenu mają właściwości piezoelektryczne, a więc każdy dotyk może powodować odpowiedni masaż, że te struktury są zachęcane do zmiany. Ja poprzez masaż zachęciłam te struktury do zmiany moich dzieci. Ten masaż trwał wiele lat, codziennie, czasem dwa razy dziennie, ale był tym aspektem, który najbardziej był kluczowy w momencie inicjacji tych zmian. Potem mogłam korzystać z innych rzeczy, których się nauczyłam, na przykład ziół czy jakichś suplementów, ale bez tego masażu zmiana by się u nich nie dokonała.
Tak samo do tej zmiany były potrzebne zioła, całościowe podejście. Natomiast wracając do tego, czym jest zdrowie. Zdrowie jest Twoją rezyliencją, jest tym swobodnym przepływem. Jeżeli tu i teraz masz ból, czy to emocjonalny, czy fizyczny, czy też mentalny, to zadaj sobie pytanie, gdzie brakuje mi tej funkcji sprawczej, gdzie jest brak ruchu, gdzie jest ograniczenie ruchu, na jakim poziomie, co mogę zrobić? Jeżeli boli cię szyja, jeżeli bolą cię plecy, dół pleców, jeżeli boli cię biodro, możesz zacząć działać tu i teraz poprzez automasaż. Masaż siebie, dotyk siebie. I niezależnie gdzie cię boli, to gdzie boli nie zawsze jest tym, co powoduje ból. W większości przypadków ból jest inicjowany z zupełnie innego miejsca w ciele. Więc jeżeli na przykład boli cię ramię, zacznij od masażu twoich palców. Zacznij od masażu ręki, rozluźnienia wszystkich struktur stawów, paliczków, nadgarstka, łokcia, aż dojdziesz do ramienia. Masuj, uciskaj, ugniataj. Sprawiaj to, żeby wzrosła sprawczość tam, gdzie są stawy, nawet jeżeli nie jest to staw tutaj barkowy. Ale to wszystko ma przeniesienie na całą strukturę, bo bark czy ramię nie istnieje samo w sobie, tylko istnieje w całej strukturze mięśniowo-powięziowej, my byśmy powiedzieli meridianów, w których przenoszone są ładunki elektryczne i przez które płynie krew, aby odżywić te nasze struktury i narządy. Jeżeli boli cię biodro, to zacznij od palców stopy, czy boli cię kolano, tak samo. Niezależnie co cię boli na poziomie nogi, pomasuj całą nogę. I to możesz zrobić, możesz użyć swoich rąk. Jeżeli nie jesteś w stanie, zacznij od stopy. Możesz wyjść, zrobić sobie automasaż, chodząc boso po jakichś kamykach, albo przynieść kamyków do domu, takich powiedzmy bardziej płaskich, wziąć dużą miskę, nalać tam wodę i po prostu podeptać sobie w miejscu. Każdy bodziec, każda stymulacja w układzie nerwowym, każdy nacisk jest czymś, co jest zachętą do reorganizacji naszej struktury, do zwiększenia swobodnego przepływu, do samoregulacji. Bez tego zmiany się nie dzieją. A teraz doskonale wiemy, że każdy z nas żyje w ruchu, który jest ograniczony. Wykonujemy podobne funkcje, podobnego ruchu codziennie, godzinami. Albo siedzimy, albo stoimy, ewentualnie biegamy, czy chodzimy na siłownię, albo może ćwiczymy jogę. To oczywiście dużo, dużo lepiej, bo tam są różne pozycje. Ale te pozycje, których nam brakuje, które tak naprawdę dają niesamowite bodźce do funkcji sprawczej organizmu, to są te, które są pozycjami czy ruchem czy wykrętem, skrętem na skos. Czyli są to wszystkie skłony, wykłony, skręty, które nie dzieją się w płaszczyźnie, ale w przestrzeni trójwymiarowej. Stąd też ważne są ruchy, tak naprawdę jak wykonują je dzieci, kiedy turlają się po podłodze, chodzą na czworakach, bawią się w pieski, kotki, biegają. One są żywe i zdrowe, tak? Tak to widzimy. I stąd też, jak możemy się domyśleć, wziął się taki zapał do czegoś, co się nazywa Animal Flow, czyli ćwiczeń, które są inspirowane tym, jak poruszają się zwierzęta, tą swobodnością, różnorodnością ruchu małych dzieci i zwierząt, że jesteśmy na czworaka, jesteśmy na, na tym, co daje bodźce też naszym dłoniom, naszym rękom do funkcji struktury. Więc jeśli boli Cię cokolwiek w ciele, możesz i absolutnie zachęcam Cię, aby masować się powyżej, poniżej tego miejsca na całej strukturze. Jeśli boli Cię na przykład, bolą Cię jelita dookoła, jelito cienkie dookoła pępka, zacznij od ucisku, masowania przepony albo nawet ucisku tam, gdzie są pod żebrami i głębszego oddychania. I to wtedy będzie stanowiło pewien mini masaż przepony, bo ta przepona decyduje też o tym, na ile przestrzeni mają organy w jamie brzusznej. Jeżeli boli Cię pęcherz, masuj się powyżej. Zobacz, jak ułożone są Twoje mięśnie pośladkowe, na ile one są sprawcze. Boli Cię kręgosłup w dolnej części? Sprawdź, jak mają się, uciśnij się tam, gdzie jest pas, na bokach. Tam często te mięśnie nie działają sprawnie. Tak samo mięśnie pośladkowe, bo to one powinny generować ruch. Mięsień pośladkowy większy i średni. I bardzo często u wielu ludzi one są po prostu leniwe, w pewnej, pewnym braku funkcji. I gdy twój kręgosłup mus-, muszą dźwigać dolne mięśnie, em, tu przykręgosłupowe, no to jest problem. Bo tak naprawdę potrzebujesz swojej funkcji sprawczej, twoich pośladków, bo to one generują ruch do przodu razem z mięśniami lędźwiowymi. Jeśli idzie o emocje, to przepływ jest kluczem. Emocje są po to, aby je odczuć. Ja wiem, to brzmi trywialnie i właściwie wszyscy to wiemy. Ja też to wiem. Ale co z tego? Są sytuacje, w których nagle po prostu jest takie spiętrzenie tych emocji, że próbuję je zatrzymać. I tak naprawdę bardzo często w życiu wstrzymujemy te emocje, zatrzymujemy w sobie. Czasem są mocne, gdy pojawia się szok albo trauma. Ale to nie musi być aż tak. Czasem jest to po prostu długotrwały stres i napięcie, które na nas spada.
I oczywiście też wiemy, że jesteśmy, że jesteśmy bardziej podatni na stres, gdy mniej nie dosypiamy czy nie dojadamy. I często przy długotrwałym stresie następuje niby adaptacja organizmu do tego stresu, ale w praktyce ten stres, to napięcie zostaje w ciele w taki sposób, że jesteśmy ciągle w działaniu współczulnego układu nerwowego, czyli w stanie fight or flight, tylko na pewnym niższym poziomie tego stanu. Ogólnie ciągły stan napięcia. Są to przykłady ludzi ciągle w ruchu, ciągle coś muszą robić, nie potrafią usiąść, odpocząć, jakby nie robić nic i po prostu być. Ciągłe robienie, znajdowanie sobie zadań bez momentu zawieszenia. Gdy to wszystko trzymamy w ciele, układ nerwowy przestaje być sprawczy, bo jest tylko jakby w jednego rodzaju działaniu, w napięciu, bez relaksacji. Wtedy bardzo często po roku czy czasem latach takiego działania i funkcjonowania pojawiają się poważniejsze choroby. Bo ten stres niby w pewnym momencie niewidoczny, ale to napięcie jest w nas i tak naprawdę na poziomie naszego organizmu zmienia naszą funkcję sprawczą. Zmienia to, jak działa układ nerwowy, który na przykład poprzez to, że jest ciągle w tej akcji współczulnej, nie wydaje nam sygnałów do rozszerzenia naczyń krwionośnych, do relaksu. To się dzieje właśnie w relaksie. A gdy nie ma rozszerzenia naczyń krwionośnych, to też jest gorszy przepływ krwi przez stawy. No więc mogą się pojawić różnego rodzaju choroby związane po prostu ze słabszą czy gorszą cyrkulacją, z gorszą absorpcją i z upośledzonym trawieniem. I znów nie jest to z dnia na dzień, to może trwać latami, ale te rzeczy poprzez drobne zmiany dzieją się codziennie. Zatem, jeśli myślisz o zdrowiu, to myśl o swojej możliwości akomodacji, powrotu do sprawczości, powrotu do mobilności, elastyczności i ruchu. Nawet jeśli jesteś w kiepskiej sytuacji tu i teraz, to poprzez zmianę i zwiększenie swojej mobilności wpłyniesz na stworzenie nowych bodźców, nowych stymulacji w swoim organizmie, w swoim układzie nerwowym. A poprzez masaż wpłyniesz na pobudzenie bodźców, przesyłanie jonów w Twoich mięśniach z powodu piezoelektryczności kolagenu.
Tylko tak proste działania, codziennie, kilka minut, może dwa razy dziennie, mogą w perspektywie czasu, na przykład miesiąca, spowodować, że poczujesz się lepiej, że będziesz w stanie zniwelować znaczną część bólu. Poprzez to, że uruchomisz przepływ. Ten przepływ jest przepływem, przypominam, krwi i limfy, jonów, informacji elektrochemicznych, sprawczości Twojego układu nerwowego. Więc jeśli tego Ci dzisiaj brakuje, zacznij tu, gdzie jesteś. Zacznij od tego, że robisz masaż dookoła swoich stawów, że robisz kółeczka, wyciągnięcia, napięcia, wykręty, skręty. I nie musisz wcale chodzić, biegać i robić niesamowicie zaawansowane rzeczy. Wręcz przeciwnie. Mogą być bardziej zaawansowane ruchy, ale mówię te ruchy w obrębie stawów. To chodzi o ruchy, to, że twoja dłoń może się wykręcić na lewo, prawo i oczywiście ty kontrolujesz, gdzie jest poziom bólu i twoich możliwości. Ale to ty możesz używać drugiej dłoni, aby zachęcić ten ruch, aby dać nowe bodźce, bo to przez nowe bodźce, nowe stymulacje w układzie nerwowym, w naszym organizmie dokonują się zmiany. To one powodują, że te stare ścieżki, po których istnieje ból, które są ścieżkami bólu i niemocy, mogą być zmienione z powodu nowych doświadczeń. Naprawdę tak działa nas, nasz mózg, że w momencie dostarczenia wystarczającej ilości nowych doświadczeń, nowego rodzaju sygnałów i bodźców, ból może być zniwelowany. Chociażby dlatego, że to pobudzi nowy sposób działania układu nerwowego i może zachęcić z powodu zwiększenia przestrzeni i automasażu, nacisku do przepływu jonów, które gdzieś kumulują się elektronów w naszych mięśniach. I ten zaburzony przepływ powoduje zaburzoną funkcję. Więc jeśli o tym myślisz, pomyśl sobie sam, co mogę zrobić tu i teraz, by zwiększyć swoją mobilność, swoją elastyczność, jeśli idzie o ciało fizyczne. A jeśli mówimy o emocjach, co mogę odpuścić? Czy mam walczyć o każdą walkę w swoim życiu? Nie ma sensu. Co możesz odpuścić? Czemu pozwalasz odejść? Wyobraź sobie te swoje emocje, gdzie siedzą głęboko w ciele. Możesz je sobie wyobrazić, że ta emocja siedzi w brzuchu. Tak na przykład często jest strach, jak kamień w brzuchu.
Bardzo często jest pod przeponą. To jest kamień pomiędzy przeponą a pępkiem. Tak to czuć przy palpacji, dotyku. Ten strach paraliżuje, ściska i uciska, a jest to zakleszczenie na poziomie, mówiąc metaforycznie, tak, zakleszczenie na poziomie układu nerwowego, które jest w stanie fight or flight, walki o przetrwanie z powodu strachu, lęku, nadmiaru stresu. Odpuść, odpuść z oddechem. I choć znowu wydaje ci się, że być może potrzebujesz niesamowite metody i sposoby, to powiem ci, że to, do czego możesz wrócić, to jest najprostsze, jest w twoim zasięgu, tu gdzie jesteś. Po prostu w najprostszej metodzie wyobrażasz sobie, że wypuszczasz swoją emocję jako na przykład kamień ze swojego ciała i on rozmięka z każdym twoim wydechem. I ten wydech jest dłuższy. Idealnie jakby trwał pięć sekund, ale jeżeli nie jesteś w stanie tego zrobić, to tyle, ile możesz. To powoduje to zwrócenie do siebie, do swojego ciała, do dotyku, do ruchu, do mobilności, że wraca do ciebie twoja własna mo- moc sprawcza. A tak naprawdę o tym jest ten podcast. To podcast drogi mocy i kreacji, powrotu do siebie, do wzięcia odpowiedzialności za to, co możesz i tworzenia sprzyjających warunków dla siebie samego, dla siebie samej, aby po prostu świetnie funkcjonować. A jeżeli pojawiają się zawieruchy w twoim życiu i dostaniesz mocnego kopa, który cię powali, to mówisz sobie: wstaję, pozbywam się bólu, tworzę nową przestrzeń dla siebie samej poprzez powrót do mnie samej, do mojego ciała i do zmiany siebie poprzez dotyk, poprzez zwiększenie przepływu. I do tego Cię zachęcam. Dziękuję Ci bardzo za Twoją uwagę. Jeśli masz pytania, jak medycyna chińska może Ci pomóc, jak praca z emocjami może Ci pomóc, albo chcesz się ze mną umówić na konsultację, albo na sesję, to dane znajdziesz poniżej. Dziękuję Ci bardzo i do usłyszenia następnym razem.